Hejka motylki Marivo! Witajcie w specjalnym odcinku. Nadszedł ten piękny dzień, kiedy nasz kanał Marivo osiągnął sto tysięcy subskrypcji! Woo! Moi drodzy, nie przypuszczałam, że tak szybko dobijemy do stu tysięcy subskrypcji. Naprawdę jestem bardzo zaskoczona i w tym momencie chciałabym podziękować wszystkim moim subskrybentom oraz widzom <laughs> za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. <laughs> Także chciałabym podziękować wszystkim moim subskrybentom oraz widzom za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze <laughs> i że jesteście ze mną. <laughs> Dziękuję. Mam najlepszych widzów na całym YouTube, dlatego postanowiłam, że z tej okazji podziękuję wam wszystkim i zorganizuję mega, super, hiper, ekstra konkurs, w którym będzie do wygrania mega wielka nagroda, o której wszyscy na pewno marzą. A co to będzie? Ha, jesteście ciekawi? A to będzie balon albo dwa.
Tak, moi kochani, do wygrania jest jedyny w swoim rodzaju olbrzymi domek dla lalki Barbie Dreamhouse. Wow! Na pewno widzieliście na moim kanale domek Dreamhouse, w którym zrobiłam mnóstwo bajek Barbie. Pisaliście mi również w komentarzu, że chcielibyście taki domek mieć. Dlatego postanowiłam, że właśnie na konkurs z okazji stu tysięcy subskrypcji przekażę ten oto świetny domek, nowiuśki egzemplarz. <laughs> Także za chwilę wam powiem, jak go można wygrać. Żeby wygrać domek Dreamhouse, musisz przede wszystkim subskrybować nasz kanał, zostawić łapkę w górę pod tym filmem, napisać komentarz, że bierzesz udział, a na naszą skrytkę pocztową musisz wysłać list. W tym liście napisz mi, czemu oglądasz kanał Marivo oraz dołącz do tego fanart. Jakiś rysunek, wyklejanka, wycinanka, cokolwiek ci się kojarzy z kanałem Marivo. Spośród wszystkich listów wybiorę jeden, a jego autor wygra ten przepiękny, cudowny domek Barbie Dreamhouse.
W tym miejscu znajduje się adres mojej skrytki pocztowej, także jeśli chcesz wygrać ten piękny domek Dreamhouse, to nie czekaj. Zostaw łapkę w górę, napisz mi komentarz, oczywiście subskrybuj i wyślij do mnie list. <laughs> Z niecierpliwością czekam. Spośród wszystkich listów wybiorę jeden, a jego autor wygra ten piękny domek. Wasze listy są niesamowite, dlatego już się nie mogę doczekać, jak będziecie mi je przysyłać. Zapomniałam jeszcze dodać, że swoje prace wysyłajcie do końca lutego, a zwycięzcę wybiorę na początku marca. Wow, Barbie Dreamhouse! Wow! Jeszcze raz chciałabym podziękować wszystkim moim widzom za komentarze, za wszystkie łapki, za pięćdziesiąt milionów wyświetleń. Bez was nie udałoby nam się osiągnąć stu tysięcy subskrypcji. Mam nadzieję, że jeszcze wiele przygód przed nami oraz super bajek <laughs> i że zostaniecie ze mną dłużej. Teraz nowy cel, dobijamy do dwustu tysięcy subskrypcji. Wow!